Witamy Was serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale. Ogólnie dzisiaj będziemy grać w Spacer, no w duchy. Trochę pasfobia, no coś takiego. Chyba to był ten tytuł. No i po prostu zaczynamy teraz, pierwszy to jest odcinek na YouTubie, bo no teraz będziemy robić ten filmik na TikToku, że zaczynamy nagrywać na YouTube'a i no.
No.
Więc teraz możecie zostawić łapkę w górę
I abo.
i subskrypcję. No, dlaczego tak dziwnie, no. Tak średnio dźwięk jest. Znaczy no, tak po prostu na głupca mówię, no po prostu nie naszykowaliśmy scenariusza. No. Wiem, że niektórzy youtuberzy też robią bez scenariusza, ale no. Okej, możemy iść. Ja nie ma szafy, więc problem. Jesus! Pierdalaj, stara kurwa. Znaczy...
Ej, nagrywam.
No. Tam jest gorąco, ponad 20 stopni. No w sumie może to być dom. No ale nigdzie nie ma zimnej temperatury. Gdzie my mamy znaleźć ducha?
Nie ma ducha, jak coś.
Odpal to cały czas. Książka. Wskrzesz losowego gracza. Ciemność!
O shit, ja nic nie widzę.
Po co robiłeś to?
Że ciemno widzimy. O cholerka. Ja mam krzyż. O, jest, koniec, już minęło mi.
Nie było tak trudno.
Poczekaj, bo my widzimy, że nie było żadnej dziwnego pokoju, czyli wykreślamy. Franek, i co, Spirit Box?
No, tak myślę.
Pokaż, co wziąłeś.
To.
No. Nie to. Ten kwadrat wziąłeś? Nie. To potrzebujemy. Nie to.
To.
Jak to będzie to, no i musimy zobaczyć, czy wykrywa.
Mhm.
Ja sprawdzę, czy duch pisze. Duch pisze, sprawdzę. Wezmę książkę. Idziesz? Halo?
Mhm.
No to właśnie musisz trzymać i musisz, no, patrzeć. Czy to w ogóle wykrywa ducha. A musimy się szybko wrócić. Duch pisze, duch pisze. Wracaj, wracaj. Duch pisze, duch pisze. Franek, spokojnie. Ja mam krzyż. Chodź, chodź tu, chodź tu. Jest tutaj. Tak, duch dotyka T.
Jakby to było, to to. O nie. Franek, duch, ty to wykrywasz tym ducha?
Mhm. No, staram się.
No to chodź. I sprawdź, czy będzie wykrywało głoś, tak, no wiesz jak. Trzeba stać blisko tego. Trochę. Nie za blisko. Kliknij od razu lewy przycisk myszy. Chodź, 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 chodź. No włącz to! Może też popatrzeć, czy zostawia ślady.
Mhm.
To byłby wtedy inny duch.
No to...
Wykrywa ci?
No nie, właśnie nie ma.
No to Franek, wracaj się, wracaj się. I wykreślam, wykreślam. Box nie. Jakby zostało to, to nic. Ale jak to byłoby, to... Po nim. Franek, weź inne.
A co?
Weź inny przedmiot, weź inny przedmiot.
Mhm. Ja ty?
Odłóż tam, poczekaj. Odłóż to, no. I weź to. Albo nie, aparat weź, aparat. Odłóż to. Aparat weź, aparat weź. Jak będzie nas duch atakował, to dostaniemy dodatkowy punkt.
Czy aparat?
Tu. No, aparat weź. I idziemy tam. Poczekaj, bo widzę, że prąd zgasnął.
A no.
Idziemy. Brudna woda. Gdzieś tam. Jej. O! Włączyłem prąd.
Mhm.
Czekaj, bo ja nie chcę tutaj tak... A to chyba nie jest orb. Poczekaj. Co umożliwiają okulary, bo ja nie jestem pewny.
No spokojnie.
Ten... Kul ducha! Ghost Orbs. Jakby to wykreślić nic. Jakby to... Dobra, czyli orby nie będzie. Orbów nie będzie.
Mhm.
Tylko trzeba poszukać albo te. Franek, weź tę maszynkę tą, co pika.
To. To?
Nie to, odłóż to. I weź aparat. I tę drugą, masz tą drugą przecież.
To tak?
Nie, to weź. I chodź. Nie, trzeba iść naokoło. Tam o, tam gdzieś. Tam jest. Generator. Okej, jest światło. Czy to fuck up? Franek, odpal to! Wykrywa?
Nie.
No nie aparat! O! Czy masz włączone? Dobra. Nie wykrywa tego ducha w ogóle. To trzeba patrzeć, czy gdzieś jest te ślady na szybie. Bo innej opcji nie ma sensownej. Albo... Daj mi to. Tutaj jest szafa, Franek, tutaj jest szafa.
Mhm. Czekasz?
Nie wiem.
O, dwa.
Duch.
Jesteśmy... Nie. Tutaj jest pokój ducha.
No, u nie tu.
Czyli nie. Poczekaj. Chodź tu. Gdzieś tutaj musi być. Chyba to. Albo i nie. Tutaj pokazuje, że gdzieś tutaj jest. Nie, no to nie. Co to za duch jest? Chodź stąd, Franek, szybko. Franek, rób zdjęcie temu duchowi.
Co on jest?
Zdjęcie!
O.
Chodź, chodź, chodź stąd. Użyłem w krzyż w idealnej porze.
Dzięki.
No. Franek, umierasz. Napij się. Tutaj jest apteczka. Poczekaj, bo duch pisze. Paranormal... No, nation. Nie wiem, co to oznacza, ale i tak to wykreślam.
Łamę już.
Dużo mam duchów. Nie było tego, ani tego. To... Ojeju.
Co?
Franek, ty wypijesz tą kolę?
No.
Jak tak? Przecież masz mało.
Nie wiem czemu piłem.
35 masz. Masz więcej? Tutaj dużo masz?
No nie. Nie rozumiem, no.
A sprawdź, czy na pewno wypiłeś.
Albo nie. O.
No i napij się teraz.
Ale o.
No teraz masz dużo.
Wow, ale...
Franek, ja bym teraz ci nie polecam iść tam.
Poczekasz tutaj?
Ta, bo ja teraz pójdę te. Idę próbować pokonać ducha. Tylko odczepię słuchawki, bo bardziej się boję.
Mhm.
Tylko mi samo chodzi. Spokojnie, widzowie, tak mam czasami lagi mocne. Okej. Tak.
5 było!
Co 5? Pomóc ci?
Nie, Franek, odjeżdżaj, odjeżdżaj.
Nie mogę.
Aha, bo ja muszę.
Shit. Let's go.
5 było, 5! Widziałem. Przez bardzo mało sekund, prawie nie było całej jednej sekundy.
Mhm.
Było 5, było 5.
A nie mogę. No to coś. 5, tak?
Tak, było 5. I już wszystko zaznaczyłem, że ducha mamy.
Bo.
Musi być to, bo już to sprawdziliśmy. Było 5, było...
Mm.
No, było...
U.
Pisało książkę, ruszało się i to musi być ten duch.
U. Chyba tak.
Wiem, że na pewno ty widzisz szybciej ode mnie. I zobaczę. Tak, udało się, to był ten duch.
Yeah, let's go.
Kurde, ale ciężko. Jeszcze dostaliśmy jeszcze razy 2 za weekend.
Mhm. I